Hejka, no, bransoletki.
Hejka, dzisiaj robimy no jakby taki wisiorek do telefonu.
Tak, do telefonu dla mnie. I ogólnie robimy różowy.
Takie narzędzia są nam potrzebne, no i to oczywiście.
Mamy koraliki.
Bo bez tego nie zrobimy.
Tu koleżanka nagrywa na TikToka.
Mhm.
W linku będą podane nasze TikToki i Instagram. Tak?
Tak.
I ogólnie bransoletki będą na sprzedaż. I strona internetowa też będzie podana. Tutaj otwieramy.
Dobra, po co zamykam? <laughs>
I na TikToku będzie tylko jak my wyciągamy koraliki i już zrobiłyśmy tą bransoletkę, a na Instagramie będą zdjęcia gotowych bransoletek.
Ale też będzie kawałki tego, jak robimy.
Tak, a na Instagramie będą gotowe bransoletki już do sprzedaży.
Ucinki.
Tak samo na TikToku będzie już napisane, że są gotowe do sprzedaży lub nie są jeszcze. I na YouTubie będzie wszystko podane.
Tak.
I na naszej stronie internetowej, którą zrobię ja.
Jeśli będzie.
I ogólnie my będziemy je sprzedawać. Na razie na niską cenę.
No.
5-10 zł.
Znaczy, bransoletka jedna? Nie, ja bym dała 5 zł.
No, jedna bransoletka 5 zł.
Zatrzymaj. Za jakąś małą. Pierścionek 2 zł.
Pierścionek kosztuje 2 zł, naszyjnik kosztuje, myślę, że gdzieś tak 6. Bransoletka 5.
Nie, naszyjnik 7 ja bym dała.
Dobra, a bransoletka 5 i zestaw, no to chyba 15.
No ale jeszcze wrócimy, bo będzie własny zestaw z koralikami różnymi, bo będziemy kupować takie przezroczyste i koraliki.
Ale też możecie pisać, jakie kolory chcecie, to my zrobimy na zamówienie bransoletki.
Tak.
I w ogóle tutaj są jeszcze takie zestawy.
A tu muszę z takimi wielkimi koralikami zrobić.
Tutaj nagrywamy, jak robimy całe, ale na TikToku są tylko kawałki, a na Instagramie tylko zdjęcia. I na TikToku będzie edytowane, czy już są gotowe do sprzedaży, czy jeszcze nie.
Utnę ci to.
Bo ogólnie będziemy robili kilka takich samych bransoletek, żeby było już w magazynie takim jakby.
No zatrzymaj.
I no.
No ale nie nagrywaj na razie.
Nagrywam.
No ale nie, bo cały proces to będzie długo.
I tu są takie koraliki poukładane w torbie. Tutaj ogólnie mamy o taką jakby gwiazdkę, jeśli ktoś by chciał.
Dwie gwiazdki są chyba.
Tutaj tak, albo taką,
Kokardkę, ale jeszcze są takie srebrne niektóre.
tak, serduszka też mamy. I ogólnie być może będziemy mieli własną grupę i będziecie mogli nam tam pisać jakieś pomysły na bransoletki.
Kolczyki też mogą być. Nie, Messengerze.
Albo na Discordzie.
Nie mam Discorda.
Teraz obcinamy
Dajcie lajka. No ale na tym się robić nie da, no.
jakby tu jest taki sznurek i nożyczki są potrzebne. I koraliki oczywiście. Koraliki możecie znaleźć w Actionie, polecamy.
Action takie są.
Tak, ja mam, ale różne kolory i ogólnie są bardzo fajne. I kolorowe też ogólnie mam. Więc jeśli będziecie chcieli, to wpadajcie na nas. Mogliście słyszeć przed chwilą dźwięk, ale nagrywamy właśnie teraz na TikToka i na YouTube'a, a na Instagramie już będą po prostu gotowe zdjęcia. Bo no. Bo nam się nie chce wszystkiego nagrywać, poza tym no. Mogą być też większe nożyczki, ale ja mam w zestawie takie specjalne do bransoletek.
Ja też mam.
Też mam.
Ja mam do podnoszenia koralików takie. Zatrzymaj, bo cały czas.
Ogólnie będziemy też mogli zrobić wam z literkami lub z waszymi imionami i tak dalej. Prawda?
Prawda.
I ogólnie każde koraliki będą dokupywane i będzie ich coraz więcej. I polecam nas bardzo, ponieważ nasze koraliki są tanie. I przez to, że są tanie, bo oczywiście na start nie powinniśmy dawać takich dużych cen, przez to, że bransoletka jedna zawsze na przykład na Shein kosztuje 5 zł. Na Shein bransoletka kosztuje 5 zł na przykład.
Co?
Na Shein bransoletka kosztuje 5 zł.
No.
My tu będziemy wam wszystko mówili, co robimy. Na TikToku tylko ogólnie jak no po kawałkach. Mamy tu jeszcze takie koraliki i takie. Oczywiście mamy ich więcej, tylko na razie te są potrzebne. Więc dajcie lajka i subskrypcja oczywiście.
Komentarz.
Jeśli chcecie więcej zobaczyć i nic nie przegapić. I możecie pisać, czy chcecie kupić bransoletki, jak już będą gotowe do sprzedaży. Co będziemy ogłosić na TikToku i na Instagramie. Albo na stronie internetowej, by już będzie pisać. Pod spodem w linku będziecie mieli wszystkie opisy do naszego sklepu, strony internetowej, TikToka i Instagrama i do grupy później. Więc trzymajcie się. Albo założymy też grupę na Snapchacie najwyżej.
Mhm.
Bo niektórzy mają Snapchata i nie mają Messengera. Albo założę też grupę na Discordzie i tam będą takie pomysły, które będą nam dawali widzowie nasi.
Dużo osób nie ma Messengera w ogóle.
To ja mogę ci drugie zrobić jeszcze.
Albo takie... Ogólnie bransoletki do telefonów też robimy.
Tak. Znaczy wisiorki to się nazywa, Lena.
No, ale inne rzeczy też robimy. I czasami będą co chyba sobotę będą wpadały, jak rysujemy. To sobotę, tak?
No, jakoś tak.
No, w wolnym czasie będą rysunki i możecie też nam jakieś rysunki przysyłać. Ogólnie bransoletki będziemy przesyłały do Was pocztą. Więc już no musicie formularz wypełnić. I no w ogóle.
Zatrzymałeś?
I ogólnie na TikToka i na Instagrama możecie do nas pisać na priv, czy zrobimy wam bransoletkę, a my będziemy pokazywali, jak dla was robimy, ale to na YouTubie. Ogólnie na TikToku będą też przeznaczane jakieś, jak paczki robimy, jak pakujemy to do innych.
Może być? Twoim imieniem.
Mhm. I ogólnie robimy z imionami albo nie. Zależy, kto jakie ma wymagania.
Jakie? Tak.
Albo na sklepie też będą już gotowe bransoletki, które gotowe do sprzedaży i można sobie kupić, albo tam będzie też opcja, żeby stworzyć taką, którą chcecie i nam podacie, jaką chcecie tam bransoletkę. Tu są nasze sznurki. Mam różowy, czarny, niebieski taki bardziej, mam złoty taki, no niebiesko-granatowy.
To jest granatowy. To jest granatowy.
Tutaj jest fioletowy.
I jeszcze takie cienkie, przezroczyste.
Mamy tak i mamy biały, taki metalowy. Ja mam. I jeszcze jakieś inne, ale tego dużo jest. I żyłkę mamy. Dużo żyłek. Powracając do naszego tematu. Po krótkiej przerwie to już mamy tyle i to prawie jest koniec.
To już mamy tyle. To jeszcze tylko trochę.
Tak, jeszcze gdzieś z 5 lub 6 gdzieś.
Nie pokazuj mojej twarzy.
Nie, właśnie nie pokazuję, pokazuję tylko twój sweter.
To jest bluza.
<laughs> Więc no. I po krótkiej przerwie do was wrócimy. Po krótkiej przerwie wróciliśmy i ogólnie tak wygląda całe gotowe.
Już wiążemy, więc prawie gotowy.
Tak.
Zatrzymaj. Zaraz efekt końcowy.
Już wróciliśmy i jest gotowe.
A znaczy, musimy jeszcze do telefonu przywiązać i tu za dużo przerwy zostawiłam, wiem o tym, ale no.
Tak, ale najpierw, więc do zobaczenia w następnym odcinku. Do zobaczenia w następnym odcinku.